Ja mam takie pytanie, bo tak na co dzień zajmuję się podatkami i teraz y, chciałem zadać takie trudniejsze pytanie. E, Kto za to płaci wszystko? Ja myślę, że podatnicy, tak? Ale czy tak, czy mylę się?
Jest to bardziej, jest to, jest to bardziej skomplikowane, że tak powiem. Oczywiście my reprezentujemy, jesteśmy instytucją publiczną, jesteśmy jednostką Uniwersytetu Ekonomicznego we Wrocławiu. Więc natomiast jako, jako, że tak powiem, instytucja, także cała infrastruktura, z której, z której korzystamy, powstała w ramach funduszy unijnych. Natomiast na co dzień korzystamy też ze wsparcia sponsorów. Są to, są to korporacje, konkretnie jedna korporacja, która, która była na tyle tutaj, jakby doceniła nasze, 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 nasze działania, zauważyła je i postanowiła też nas wspierać właśnie w tym, w tym, w tym dziele, jeżeli mogę to tak nazwać.
I czy prowadzicie jakieś badania takie ewaluacyjne, nazwijmy to, dotyczące rozwoju tych startupów, które tam wychowujecie? Czy są firmy, które mają żywotność rok, dwa, dziesięć? Czy są jakieś, które zarabiają jakieś większe pieniądze, obroty? No bo Incube działa już ile lat?
W zasadzie działamy piąty rok. No mogę powiedzieć, że pewną miarą sukcesu naszego jest dwadzieścia osiem firm, które korzysta z naszej infrastruktury. Znaczy zawsze dla mnie to, że firma jest w stanie korzystać z jakiejś infrastruktury w sensie przestrzeni biurowych i tak dalej, jest pewnym dowodem na to, że chyba sobie już rynkowo radzi i jest w stanie ponosić koszty z tym związane. Więc na stałe tak naprawdę fizycznie w naszym inkubatorze swoją siedzibę ma dwadzieścia osiem podmiotów, około dwudziestu ośmiu podmiotów, bo to się tam waha też. Więc jest to też miara jakiegoś tutaj na pewno sukcesu naszego. Natomiast, natomiast dla mnie miarą, jeżeli chodzi o tą branżę startupową, jest też zdolność do pozyskiwania środków przez takie firmy. Niekoniecznie już, że tak powiem, niekoniecznie właśnie fakt, że taka firma radzi sobie rynkowo już samodzielnie, że tak powiem, żyje z pieniędzy powiedzmy klientów. To oczywiście jest najlepsza możliwa sytuacja, natomiast startupy charakteryzują się tym, że często są to pewne, można powiedzieć, hipotezy biznesowe, które dopiero są jakoś tam weryfikowane. I tutaj taką miarą też powiedzmy sukcesu dla startupu jest też zdolność do pozyskiwania finansowania na kolejne, że tak powiem, etapy działania tego startupu. Więc takich startupów, które sobie z tym całkiem nieźle radzą, w tej chwili mamy co najmniej kilka w skali roku.